A wylecicie kłody.
Nie.
No nie wiem, wy chcecie kłody, ja to nie chcę, bo tam nie ma kurwa lądowań.
A po co wam lądowanie, jak mamy zawieszenie?
Pierdolę.
Dobra, Krzysztof, dość pierdolenia.
Kurwa, kamieniami. Robota czeka.
Dokładnie. Samo się nie zrobi.
Robota sama się nie zrobi. Za bardzo zacisnąłeś sobie ten pasek tą na jajkach.
A wy co?